Cześć, tutaj Afi jest ze mną gościnnie dzisiaj. To.
Ja!
Witam na moim kanale, haha.
Szeroki uśmiech!
Uuu.
Witamy was serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Harry Potter. Także, moi drodzy, lecimy, to już jest trzeci odcinek naszego koopa. Za wszystkie kciuki wam dziękujemy. Róbcie to dalej, kciukujcie, komentujcie i subujcie nasze kanały. Lub mój, bo a w sumie nic nie wrzucę.
No ja nie prowadzę, więc jego. Mi to obojętne.
Mój! Także lecimy, słuchajcie. Continue story i elo. Zaczynamy.
Jest przy... No i co teraz? O, coś kliknęłam. Ups.
Wydaje mi się, że wcisnąłeś to samo.
Co?
Wydaje mi się, że wcisnąłeś te Leaky Cauldron i zaczniemy teraz od nowa.
Nie, dałam continue. Pa, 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 pa.
Tak?
No.
Dobra. No to lecimy, słuchajcie, lecimy z kolejnym odcinkiem. Kim jestem? Kim jestem?
Nie chcę być Harrym.
Cicho, ptaku!
Dzięki.
Przeszkadzasz. To mój pieniądz! O, może tutaj teraz.
Ron był biedny.
Właśnie, on musiał zbierać, słuchajcie, obierki po ziemniakach. I potem je sprzedawać. Co tu się da?
O, czekaj.
Co tu się dzieje? O, może tego gargulca.
No właśnie nie da się nic z nim zrobić.
To potem pewnie. To co, gdzie teraz?
Co tu jest? Tu nic nie ma.
Może na górę? A może na górę?
No nie.
A może na górę?
To nic nie ma.
Coś wisi. Szklanka mleka. Szklanka wody, nim przestaniesz brać.
Co?
Taka piosenka była polska.
Żartujesz.
Naprawdę. Coś tam...
Mamy iść teraz tam, gdzie monety nas prowadzą.
Tutaj.
O, może nowa lekcja, nowe czary.
Nowa lekcja, nowe czary.
Uhu.
Jej, tutaj.
Tak.
Ucz mnie. O, zapraszam mnie do sali.
Znowu on.
To będzie to samo, zobaczysz. To jest to samo.
Nie. Ej.
Taka piękna piosenka, ja nawet nie zdążyłem się roztańczyć. Co za czar? Pokaż, wąsaczu. Pokaż, jak to robisz.
Lumos.
Lumos! Ciemność zapadła w sali. Chciałem mieć takie lekcje. Co tu jest w ogóle napisane? To jest regla dla dzieci? Ja tego w ogóle nawet nie rozumiem. Wow! Pająki! Ty, są pająki, on się nie boi.
To dziwne.
A jak utrzymać to światło trochę dłużej? Aha. <laughs>
Jak włączyć Lumos?
Wyłączyć?
Nie. To nie działa.
Musisz raz przytrzymać. Albo przytrzymać, albo wcisnąć.
O.
No dobra, spoko. I co dalej? I coś ja mam tu zwiedzać w tej ciemności? Ale kurde, zobacz, wszystko się tutaj ten odbudowało.
Bo to nowe są rzeczy.
Aha. You can now hold K1, 2 to select different spells. Aha.
A, że może zmieniać. A to trzeba ułożyć, czekaj.
Tu coś trzeba zrobić.
Ja to układam.
Wow, znalazłem ten.
Harry, odejdź.
Chory, idź stąd!
Czekaj.
Ze mną, ze mną, ze mną, ze mną, na czele!
Jak to w ogóle można obrócić?
Hihihi.
Bo ja to chcę... Czemu mi to psujesz?
<laughs>
No to ja nie układam, sam to układaj.
O, co ty robisz?
Nie wiem.
Puść to! Powiedziałem, puść ją.
To trzeba tam donieść. Tu. Tu.
Wow, aha, trzeba to ułożyć pewnie całe.
Brawa. Pewnie tak.
Dobra, rozumiem. Teraz już wiem.
A czekaj, a tu?
A to po co mi ten lumos w takim razie? Niech spierdala. Czekajcie.
A ten lumos nie działa.
Czekaj. Ale ten lumos nie jest nam potrzebny. Jak to robi? Dobra, jakoś tak. Czekaj, a to? Okej. <laughs> Okay. Ale to jest kurde ciężkie.
No jest. Dajesz.
No dobra, dobra, spoko. Czekaj.
Prawie.
Dobra, wystarczy. Ogarnięte. O fu, coś tam się wysypało z tych dziur. O matko, co to za straszne jakieś potwory. Ja się boję tej gry.
Czekaj. Uhu.
Więzi go! O, zrzuciłaś.
No. Doskonale.
Gdzie jest moja różdżka? Dobra, jestem. A gdzie kolejne?
A to tam na górze nie ma?
No nie, no.
Żartujesz?
A czemu te dzieci na nas patrzą cały czas?
No bo one się uczą, jak być zajebistym, tak jak my.
<laughs>
Tu coś trzeba zrobić.
Lekcja USA. O, coś wyprysło. Weź mi tutaj podnieś to.
Czekaj, jestem zajęta. Tutaj trzeba, o wiem.
Idę. Pomoc nadchodzi! Wow. Wow, ale z tych pajęczy to tutaj dużo tych. Co się dzieje?
Nic. Nie wiem, jak użyć tego Lumos. No, klikam to J.
Wow, zapal te świece. A Lumos odgania te w ogóle te potwory.
Potwory. <laughs>
Girl. Girl unlocked.
<laughs>
Ron unlocked girl. Tutaj, tutaj.
Dobra, ty tam się zajmij, a ja idę na dół.
Zostaw to, potworze. Dobra. Niesę.
Ale to jeszcze dwa. To zrzuć mi to. A bo tu to jeszcze jest.
Czekaj. Uwaga, zrzucam!
Dzięki.
Fajnie, podobało mi się. Podoba mi się taka kooperacja.
Kopulacja!
Kopuracja. Ale czemu ja nie mogę sam tego zrobić? Podoba mi się ta kopulacja, ale czemu nie mogę tego sam zrobić?
Koń...
Smutne.
Boże, nie działa mi ten lumos, bo klika.
Co ty chcesz? Dobra, nie umiesz. Daj mi to. Jezu, dziecko się wystraszyło. Nie bój się, jako dziewczynko. Ja to naprawię.
Jaku dziewczynko?
Jako dziewczynko. La la luma son la bla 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 ja ba la ba ja ba pi.
Jak się cieszą! Te dzieci tak tam robiły z tyłu.
I Klasz skały też.
Bardziej mi się podobał ten taniec.
<laughs> Pokaż go jeszcze raz.
No, ale chamstwo. Monety zniknęły, a my nie mogliśmy się ruszać.
No, chamsko, a te dzieci patrzyły tylko jak biedniejemy.
Naprawdę. Chamstwo.
Dobra, to co, może tutaj? Nie, tutaj może. Da się? Aha.
To inna sala.
<laughs>
Wracamy. Pa, pa.
Czyli to są sale po prostu, tak?
Tak, to są sale z zajęciami.
Okej. A tu? A tu?
O, tu! Tu, patrz!
O tu! Tu! Lumol! Czy Lumos? Wiki!
No klikam miód! Nie moja wina, że to tak działa, jak by nie działało. O, ten ma klocek jakiś, zaraz ci go zabiorę, nie będziesz się tak...
Tu jeszcze nie byliśmy. Patrz, to tajemna brama.
Nie będziesz się tak cieszył.
Oddaj kloca. Poka kloca. O, koteł! Super. Zbieraj pieniądze. Ja nie wiem, po co one są, ale zbieraj. Mogą się przydać. To się może przydać. To się może przydać. Ale burdel robimy, nie? Powinni powiadomić Ministerstwo Magii.
Strasznie.
I Corneliusa Knota. Ło, tutaj.
Tu daj, dawaj lumo.
Tutaj zarosło trochę, trzeba to ogolić. Czekaj, Jezu, porwało! Dziecko porwane! Zabiło go. Widziałeś? Jego ciało zmieniło się w pieniądze.
Dobra, tam jest moja moneta niebieska. Dziękuję bardzo.
Tam jakaś matka boska z mieczem stoi w ogóle.
Idziemy tam?
Nie, no co ty? Chodźmy tu. Gdzie tą wajchę mam dać? Nie rozumiem. Czekaj. Ja rysuję w ogóle, patrz!
Wow.
Ale zajebiście.
Hej!
Pięknie narysowałeś, Ron.
Piękny rysunek, Ronald. Donald. Wow, patrz, tu jest wielka kłódka, ten, zielona. Może trzeba też Lumos na nią.
Nie, na nią nie.
Nie? A tu na górę?
Na nią będzie jakiś inny czar.
A tu na górę?
Już, już.
O Jezu, ktoś mnie w ogóle na schodach powalił mnie. Zostaw, nie ruszaj tego.
Czego mam nie ruszać?
Coś mi robisz, no? Nie widzisz?
Nic ci nie robię, to nie ja, to on.
A. <laughs> Okej. Czyli co, tutaj?
No.
Tam się gdzieś wychodzi? O, ciekawe. O, eliksiry!
Snape!
Eliksiry ze Snape'em.
To będzie straszne.
O kurde, eliksir siły. Dzisiaj, dzieci, pokażemy wam, jak mieszać metamfetaminę. Ale się wkurwił. Demon z niego wyszedł.
Years.
Co on robi?
Puk, puk.
Co ty czynisz, panie profesorze? Co pan czyni? Wow, dobra, rozwalmy mu jego ten, laboratorium. Moje, moje, moje! Moje pieniądze, Snape'a.
Co za ham.
Co ty robisz?
O! Masz szczura tam puścić.
Co? O, mój szczur! Szybko!
Puszczaj tam szczura.
Szybko!
Puszczaj tam swojego śmierdziela bydlaka. <laughs>
Wszedł, ale nie może kuli przepchnąć.
Wow, jest składnik.
<laughs> Zabiłaś mi szczura! Dzięki, dzięki, super, naprawdę. Ale czemu ja w trójkę tutaj chodzę? To mi się wkurza, bo cały czas ten Potter z nami chodzi, a on nie jest nikomu potrzebny na tej opowieści. W sumie to o nim.
Dobra, wrzuciliśmy już jeden składnik. Tu trzeba lumos pewnie.
Tutaj. Tutaj, ja to naprawię! I co?
Nie?
Co się robiło?
Lumos.
Ale trzeba tylko zapalić i stać?
No. Powinno zadziałać.
Dobra, nie wiem. Wow! Dwa razy trzeba wcisnąć chyba. Tak, dobra, idę, czekaj. No i nie działa. Ja tak bardzo nie ogarniam tego, co tu się dzieje. <laughs> Snape'a.
Snape'a podniosłeś?
Zamroził mnie w ogóle.
Wow, żartujesz.
Zabije mnie. Wow. Ale dziwne.
Mogę tam przejść? Nie? Dobra.
Tu coś bulgocze. Bulgot. Jak się zmienia zaklęcia?
O!
A, tym.
Tu coś jest. Trzeba wajchę przełożyć.
Ja myślę, że ta gra na pady jest łatwiejsza, szczerze mówiąc.
Myślę.
Wow! No nie możesz tego zrobić? Stary, rób to. Nie mnie. No. Nie można, nie?
Da się.
O ja! Jakie chore rzeczy. Jaki zegar!
Wow.
O fu, ten dźwięk.
O, i czekaj.
Tam coś wyleciało.
No, trzeba to podnieść.
Mam to. I co trzeba zrobić? Eliksir, tak?
Tak, wrzuć to do gara.
Szybko do gara! Zupa pana Snape'a. Połknij to. O, patrz.
O.
Widziałaś?
No to ja.
A. Ale zobacz, jak Snape gotuje. Wow, okej.
I weź, wrzuć do gara.
Ząb. Ząb węża.
Dobra, rozwaliłam to.
Dobra, ale jeszcze jeden składnik jest.
Żartujesz?
Na stówę. Tu jest. A nie, to mój szczur.
Nie.
Szczur do gara!
Już wszystko.
The gulp is now ready. Dobra, mamy ten. Mamy obiad. Lecimy z tym. Lecimy z tym, elo. Pij to, Hermiono. Połknij wszystko.
Wow! Co się stało w ogóle?
Boże, jakieś pompki robią. Jaki koks z tej Hermiony. Ale fajnie, że potiony można mieć.
No, to jest akurat fajne.
Tylko boję się sterowania z tymi potionami. Żeby być ciężkie.
Jezu, to jak się wczytuje, nie możemy się ruszać, a monety znikają.
No. No. Ale zaraz za mną lecą jakieś kolorowe pierdy.
No. Za mną też. Dobra, chyba musimy już stąd wyjść. Tylko którędy?
Tędy. <laughs>
No spoko.
Dziki wąż.
Można tędy iść? Nie.
Nie, chyba nie.
To gdzie teraz mamy iść?
Dobre pytanie, nie wiem. Podniosę tego dzieciaka i wytrząsę z niego odpowiedź. Jak się trzęsie.
Nie.
Może tutaj właśnie, no. No, no, no tutaj do tej kłódki. Tutaj, Harry!
Ale czemu? Czemu do niej?
Nie wiem, może ją złamię w dłoniach na przykład, jak wypiję ten potion.
No nie, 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 nie.
To może tutaj, tu gdzie nas zrzuca ten Neville, długa dupa.
Ale nie da się go.
Sneak past them later. O, fajnie. A co tam było? Że kimcha można?
A wiem co, czekaj!
A.
Tu i chodzi ten stary dziad z tą. Chodź tu, podejdź tu, wróć do mnie.
Gdzie?
Tu to jest, chodzi taki ten stary dziad i on jest perfektem i on pilnuje tutaj, żeby było dobrze.
No.
Jak on przychodzi, to ten dzieciak przestaje to robić. I potrzeba...
Nie, trzeba się przekraść.
Tak! No mówię ci, trzeba się przegrać za tym dziadkiem.
To teraz?
Nie, czekaj, musi iść. O, idzie.
Idzie. Czyli co, teraz mam stać?
No czekaj, no, no, no.
Widzisz? Ale przestał to robić.
Nie, no nie przestanie, no co ty. On może po prostu chodzić, tylko trzeba potem mieć jakiś skill.
No dobra. Dobra, to nie wiem. O, tu są monety. Dobra, pojawiły się. Super. Idziemy.
One mówią, jak mamy żyć.
Na szczęście, bo byśmy nie wiedzieli.
Kompletnie. Na górze jakieś kłudy. Ale już znowu nie ma monet.
A to jest ten... O, tam! Tu mamy coś zrobić.
Okej. Wow, okej. Róbmy to. Ja wiem, tam trzeba na górę wejść. Ja to naprawię.
Spadło.
Skrzynia mięsa.
Dobra, rób to.
Żryj to. Zjadłem. Wow, tajne przejście jak w grze Harry Potter, nie?
Wow. No prawie. Ah! Gdzie wam?
Idziemy. Ciekawe, kto tam mieszka. Aha, zwykłe wyjście, spoko. Co tu się wyrabia? O, gingersy. O, tu trzeba lumol. Lumos, kurna, lumol. Czekaj.
To zrób promoc. Ja im pomacham.
Kurde.
Dobra, ja zrobię.
<laughs> Jej!
Hermiona zawsze da radę.
Hermiona, ty to umiesz. Hermione.
Hermiona to Hermiona. Wow! Co to za grzyby? Grzyb wszedł.
Ciężkie grzyby. Tu się coś gotuje. Wywar z grzybów.
Wow, tu trzeba w ogóle coś ułożyć.
Z kości słoniowych w ogóle.
Trzeba coś rozwalić.
Co się w ogóle... Po mnie chodzi jakiś kurz, nie wiem.
A, trzeba zrobić eliksir. Trzeba mieć składniki. Widzisz, latają wokół.
Kto lata?
Składniki wokół kaciołka.
Kaciołek.
<laughs>
Kaciołek.
A nie mamy tych składników. Skąd my mamy je wziąć?
Tu grzyby są, zobacz.
No dobra, ale to nam nie są potrzebne grzyby. Widzisz, bo tu...
Może później trzeba przyjść, albo tutaj użyć tego, Lumosa na tych.
O, użyj, no, tak!
Ale ja nigdy nie potrafię, no.
Ojejku.
Widzisz?
No i co, i użyłam. Dzięki. Kuś mnie.
<laughs>
To może też musisz. Użyj Lumos.
No próbuję, no, cały czas.
Musisz zmienić czar.
Zmieniony mam, zobacz, o.
O, chodź tu do mnie.
Mamy połączyć siłę różdżek?
Tak.
Chyba nie to. Chodźmy stąd.
No ale tu na pewno musimy. Tak nam wskazywało.
Nieprawda. Tak? Słabo.
No czekaj.
No dobra, zobaczmy, co jest tam, bo jeszcze tam nie byliśmy.
<laughs>
Gdzie ja jestem?
No biegniesz za mną.
No nie, właśnie utknęłam.
Widzisz, tam była strzałka, no kurde. O Jezu, ile tutaj rzeczy.
Ech.
To jest tyle rozwalania tego wszystkiego, że ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. Co tu się dzieje? Kurde, zawsze w tego szczura muszę wchodzić.
<laughs>
Ron jest najgorszą postacią. W ogóle czemu ja nim gram zamiast Potterem, no?
Nie wiem.
Kuźwa, no i od razu lepiej. Czerwony rycerz.
Co tu się dzieje? O, tu mamy iść.
Wait for me! Tu coś jest. Gar gówna. Wow!
Ale ten Hogwart jest wielki. O, będzie nauka latania!
Super!
Na to czekałam.
Polatamy! Oddaj to!
Tak.
O Boże! Gwałci mnie! Przytuliło mnie.
Tu.
Jedyna rzecz, która mnie Kochanie, zbierałem!
To jednak Sprout. Sorry.
Jakie w ogóle nauszniki.
To są słuchawki Lego. Czemu takich nie masz?
<laughs> Chciałem mieć takie. Zamkniesz okno.
No.
Śmieszna lekcja.
Wow!
U mnie w szkole nie było tak śmiesznie.
Co to za okulary 3D?
Oni oglądają film w 3D. 4D znaczy. Zaraz ją zgwałci tentacle. Ło! O Boże! Zamorduję go, ten zwierz. Znaczy ta roślina.
Jak się cieszą.
Patrzcie, jak zarosło. Jak Hermiona po roku niegolenia się. Idziemy. Tutaj są zawory. Patrz, ile marihuany hodują w tym mieście. Mieście.
Fajne miasto.
Fajne miasto. Wóz. Wóz albo przewóz. Tak, tak, tak mu powiedziałem. Wow, patrz, jak zamiatam.
O nie!
Oj tam, oj tam, nic ci nie będzie. Profesor Sprout, proszę uratować swoją szklarnię. O nie. Czemu kosztem życia muszę tutaj te pieniądze zarabiać w tej grze? O matko! Jestem klockiem tego lodu.
Klockiem lodu. Dobra, Hermiona jak zwykle musi wszystko załatwiać. Sama.
Ale lumos. Srogi lumos. W ogóle rosną kwiaty.
Ale jak się tam dostać?
Właśnie nie wiem. Tam trzeba jakiś klucz mieć, widzisz?
Skąd mieć ten klucz?
One wymagają klucza.
O, czekaj! Wow.
Jakoś spele mi się nie ładują. O, tu coś jest. Buduj wóz. O! Przejedzie ich. Patrz. Patrz na to. They see me rolling!
Jedź!
Powinienem zabić w ogóle tego. Niechcący. Malfoy się śmieje. Szybko, trzeba rozwalić te wszystkie te pleśnie.
Dobra, Hermiona oczywiście Rona uratowała.
Ja rozwalałem. Lumos solem. Okej.
Nowy czar.
To jakiś ten, upgrade'owany.
No.
Jest upgrade, jest dobrze.
O, to już wiem, jak tamte rzeczy zrobić. Szybko, idziemy stąd.
Szybko, szybko! Jak prowadzi.
Tylko Hermiona musi przestać czarować. Ty, jak stąd wyjść? Jest tu gdzieś wyjście?
Nie ma wyjścia z tego piekła.
Serio? O, tu jest, dobra.
A.
Lol. I chodź za mną!
Tutaj! Tu jeszcze trzeba pozbierać to.
Nie! Chodź za mną.
Patrz, jakiś śmieszny kwiatek. Ej, Hermiona, chodź zobaczyć, jak robię kupę w krzakach.
Chodź za mną.
Naprawdę.
Chodź!
Wiki, ale no nie, to nie jest jeszcze nasz czas.
To jest nasz czas. <laughs> To jest czas dla nas.
Czemu tam idziemy?
Bo ja wiem już, jak to zrobić.
Ale czemu tak daleko?
Bo...
Hermiona, bolą mnie nogi! Jestem okularnikiem.
To bądź rudy.
Nie wiem, co gorsze. No i co?
No i miotaj w nich.
Czym?
Lumosem.
Tak?
No. Jeszcze tu jest, o. I zbieraj składniki i zanoś.
Tu trzeba to naprawić.
O, to napraw.
Wow!
Wow!
Tworzę! Chore gówno stworzyłem jakieś.
To jest kula.
To sfera tego, Mikołaja Kopernika. Czekaj, to trzeba nastawić tutaj. Ron, won stąd!
No i co teraz?
Fajnie, było warto tu wrócić.
Było.
Czekajcie, teraz grzyby. Ale się prężą.
<laughs> Czekaj, może zmienię.
Tutaj, tutaj! Eliksir sokowy.
Właśnie tu jest potrzebny ten eliksir.
Nie mamy go. Nie mamy go.
No nie, no nie.
No to po co my tu przychodziliśmy?
No myślałam, że tam są uwięzione składniki.
Teraz ty idziesz za mną.
Dobra. Ale nie. Ja się gubię w tych korytarzach.
Tędy. Tędy, cały czas w lewo.
Plecy bolą.
Już?
No.
Co tu się dzieje? Wszyscy mają taki sam kolor włosów. O matko, gwałcą ją, ale śmiesznie. Nagrajmy to. Chodźmy tu.
Właśnie, lekcja latania.
Jej!
Boże, Neville, jakie ma zęby.
O Boże, to ta sowa. <laughs> Ale mu stanął. Śmiesznie.
<laughs> Boże, Neville. Strasznie wyglądasz.
Neville, ty potworze. Boże, myślałem, że to łza mu wyleciała z oczu, a to jego ta kula. To przypominajka, nie? Czy coś takiego? Nie wiem, nie zapominajka.
Przypominajka. What the fuck?
Chore trochę gówno. Ten jak poleciał, że niby się zna. Dobra.
Wow!
Wyżej! Wyżej! Pota! Pota!
Co ja robię w ogóle?
Jakie 3D w ogóle?
<laughs> Co ja robię?
Jakie 3D w ogóle? Co ja robię? Jestem w ogóle tym... <laughs> Wiki, ty chyba nie potrafi. Ja pierdolę, spadłem!
No było tam napisane, że tylko Harry może dobrze latać na miotle.
Ale zajebiście.
To nie fair. To nie fair.
A ja nie umiem na nią wskoczyć. Pierdło. Ja nie umiem skoczyć na moją miotłę.
Może zamieńmy się postaciami.
<laughs> Co za dźwięk w ogóle? Dobra, up, up and away, up, up and away.
Dobra. Wywalone. Tak chciałam polatać i chujnia wyszła.
Masz polataj.
<laughs> Dobra, lataj. Spoko, spoko. Ja będę grać w Quidditcha.
Ja nie wiem, jak się schodzi niżej. Zostaw moją banię. Tutaj, jest za mną.
Zabij go! Czemu ja znowu weszłam na miotłę?
Uuuu! Nie wiem, czym się schodzi na dół. Boże, nie tym.
Co ja robię?
Co ty robisz, kobieto?
<laughs>
Dobra, może ten. Ron polata.
Hermiona lata na miotle do góry nogami. I jak z niej zejść?
Nie, nie wiem. Ja nie wiem, co ja w ogóle robię. Ja nie umiem na miotłę wskoczyć po prostu. Ja nie wiem, który jest klawisz, no nic się nie pokazuje.
No to czekaj, wejdź w Rona.
Jaka wrona?
Wejdź w Rona.
Aha. Dobra, trójką się skacze, okej. I trójką się zeskakuje, dobra,
<laughs> Kurde.
Dole, weszła wrona.
Kądziu!
Dobra. Patrz, kuźwa! Widziałaś to?
Nie.
Popchnąłem kogoś.
Spoko. Pokonaj go.
Ty taka smutna, może chcesz polatać?
Nie, <laughs> pokonaj go.
Ale nie wiem czym. I nie wiem, gdzie on lata. Adam i tata. Tutaj jest. Widzę go.
Kutazordzie. Nie umiem niżej latać po prostu nigdy. Znaczy w ogóle. Dobra, jest.
Brawo!
O fu. Co, Lumos mam tu zrobić?
No.
Chyba sobie żartują. Lumos na miotle, ja nie potrafię znów tego zrobić. Dobra, te kwiatki chyba trzeba. Tak.
Dajesz.
I trzeci. I opadł.
Uuu.
Wiki, trzymaj się w kamerce.
Idę.
Mamy to!
Uuu.
Myślałem, że złapię twarzą.
To jakie powtórzenia?
No, to powtórzenie. Dobrze, moi drodzy, dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. To jest koniec tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dajcie jakieś komentarze na dole i oczywiście i kciuczki też. Będzie nam bardzo miło, także zakciukujcie. Trzymajcie się, do zobaczenia i zapraszamy na grupę Typowy Esu na Facebooku.
Pa!
Linki macie jak zawsze w opisie. Pa, pa ludzie, do zobaczenia. See ya!
Koniec psot!
Koniec.